Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Kiedy człowiek ma szansę zaobserwować dwory królewskie, to widzi bardzo wyraźnie, że w otoczeniu bardzo ważnych ludzi są całe zastępy tych, którzy mają stworzyć barierę dla byle kogo. Mają stworzyć granice dla tych, którzy się nie nadają do spotkania z tym VIP-em. Mają zabezpieczyć VIP-a przed spotkaniem z byle kim, żeby nie był w trudnej sytuacji, żeby go nie zmęczyć, żeby go nie wprowadzić w jakieś niewygodne sytuacje. Tymczasem Jezus robi zupełnie odwrotnie. Jezus robi wszystko, żeby pomiędzy Nim a ludźmi, i to ludźmi także tymi, którzy mają najwięcej problemów, nie było żadnej granicy. Robi wszystko, żeby mną, grzesznikiem, faryzeuszem, a Nim, Bogiem, była bezpośrednia, intymna relacja, zrozumienie i miłość. Jak tu nie cieszyć się tym, że mamy takiego Boga? Do zobaczenia jutro.